Jezus powiedział do niektórych, co ufali sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak się w duszy modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Poszczę 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Natomiast celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi i mówił: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje dwa modele, opisuje dwa modele relacji z Bogiem. Właściwie ten tylko drugi model opisuje relację z Bogiem, bo ten pierwszy opisuje religijność, która jest tak naprawdę skupiona na sobie, człowieka, religijność człowieka, który jest skupiony na sobie. I Pan Bóg jest mu potrzebny tylko i wyłącznie do tego, żeby się mieć przed kim pochwalić, żeby w oczach kogoś znaleźć uznanie. Papież Franciszek w homilii do tej Ewangelii mówi o tym, że bardzo wielu katolików, bardzo wielu chrześcijan przeżywa religię, która jest skupiona na ja, jest skupiona na człowieku. I czym można byłoby taką religijność skupioną na sobie scharakteryzować? I tutaj pomocne nam będzie spojrzenie na religijność poprzez pryzmat trzech aspektów. Chodzi o coś, co w tradycji Kościoła, biblijnej tradycji Kościoła jest określane takimi trzema żądzami. Pierwsza to jest żądza posiadania, druga żądza władzy i trzecia żądza chwały. I teraz jak wygląda i czym się charakteryzuje pobożność skupiona na ja i jak się wyraża żądza posiadania w takiej pobożności.
I ona jest po prostu skupiona, taka pobożność, czy taka modlitwa, nawet taka Eucharystia, na tym, co mogę dostać. Co mi to da? Co będę z tego mieć? I modlitwa takiego człowieka w dużej mierze skupia się na tym: Panie Boże, daj mi. Panie Boże, pokornie proszę Cię, daj mi to, daj mi tamto, daj mi pomyślność w tym, daj mi pomyślność w tamtym. Ale chodzi o to, żeby mi było dobrze, żeby to mnie to zbudowało. Czyli najważniejsze wydaje się to, żeby coś otrzymać. I Eucharystia przeżywana właśnie w ten sposób to jest Eucharystia, na którą przychodzę i zastanawiam się, co mi to dzisiaj da. I jeżeli tak przeżywamy naszą mszę, to bardzo często możemy wyjść stąd znudzeni. Możemy wyjść głodni, dlatego że jesteśmy obok głównego nurtu, który tutaj się wydarza. O tym za chwilę. Jak wygląda żądza władzy takiego pobożnego egoisty? I to, żeby nie było, my to robimy często bardzo nieświadomie, my mamy dobre intencje, ale skupienie na sobie jest bardzo subtelną rzeczą. Jak bardzo czasami jesteśmy skupieni na sobie. Taki człowiek tworzy sobie uproszczony obraz Bożej woli. Chce, żeby była sprawiedliwość, pokój, harmonia i miłość. Czyli generalnie, żeby był święty spokój. I taki człowiek jest skupiony na tym, że ma być, i święty spokój oczywiście będzie wtedy, kiedy wszyscy będą robili to, co on uważa, że powinni robić. Jeśli ja wiem, co jest dobre dla innych ludzi, to wtedy modlę się o to, żeby się wypełniła ta wola, o to, żeby się u tego wypełniło to, u tamtego to. I taki człowiek nawet może myśleć sobie, że on się modli za innych. Ale tak naprawdę to, na czym mu zależy, to to, żeby Pan Bóg spełnił jego wolę. Pragnie, żeby Pan Bóg spełnił jego wolę. I gdy Bóg nie spełnia prośby, nie czyni tego zaraz, w takim człowieku wzbiera rozczarowanie, niezadowolenie, oburzenie na Boga. Jak on może dopuszczać taką nędzę i niesprawiedliwość? I im bardziej buntuje się przeciwko Bogu, tym jaśniejszym się staje, czyją wolę chce przeforsować, swoją własną. I pozornie pobożnymi modlitwami, za takimi pobożnymi modlitwami może kryć się po prostu żądza władzy, że chce, żeby było tak, jak ja uważam, że powinno być. Jak żądza chwały wyraża się w modlitwie pobożnego chrześcijanina. Taki chrześcijanin jest żądny chwały, jest gorliwy i cnotliwy.
Czyli to taki właśnie przykład faryzeusza z dzisiejszej Ewangelii. On chce uzyskać uznanie w oczach Boga, nagrodę. I czuje potrzebę ciągłego usprawiedliwiania się przed Bogiem, tłumaczenia, że wszystko, co było, było słuszne i że pragnie zdobyć Królestwo Boże przez swoje bycie dobrym, przez swoją pobożność. Święty Paweł mówi o takich ludziach, że chcą uzyskać zbawienie przez swoje działanie. I oni w gruncie rzeczy nie szukają Boga, tylko Bożych darów. Religia polega jednak nie na błaganiu Boga o dary, ale na postawieniu Boga w centrum wszelkiego szukania. Moi drodzy, kiedy przychodzimy tutaj na Eucharystię, Eucharystein po grecku znaczy, ktoś wie, dziękować. Znaczy dziękować. Kiedy dziękuję, to jestem skupiony na kimś, kto jest tym, który mnie obdarowuje, ale to na nim jestem skupiony. Dziękczynienie. Eucharystia jest dziękczynieniem. I Eucharystia równocześnie jest oddawaniem się Syna Ojcu. I cała jest skupiona, jej istota, jej treść, jej sens jest skupiony na stać się darem dla. Więc kiedy przychodzimy na Eucharystię, to to, co widzimy, widzimy Jezusa, Boga, który staje się darem, staje się pokarmem, jedzeniem, który dzieli się słowem, który przywraca życie, który cały jest skupiony na tym, żeby stać się dla drugiego. I kiedy, żeby Eucharystia dla nas osobiście była owocna, to my potrzebujemy włączyć się w ten nurt oddawania się Syna Ojcu, bo my też jesteśmy, tak jak powiedziałem na początku, wszyscy jesteśmy podłączeni do tego Syna przez chrzest. I On nas zabiera z sobą w tym oddaniu się Mu. Więc kiedy przychodzimy na mszę, mamy do wyboru albo być skupionymi na sobie i patrzeć, no schola dzisiaj się postarali, mają kwartet. <laughs> Postarali, taki ładnie, ładnie śpiewają, czysto nawet. <laughs> Kwintet, przepraszam. Nie? Albo możemy być skupieni, o to kazanie mi się podoba, albo to kazanie mi się nie podoba. Nie? No o, coś mnie tutaj poruszyło, coś dostałem, nie? Albo znowu to co tydzień, nie? Nic specjalnego. Albo ci, którzy tam siedzą w tych białych, to mogliby mieć czyste te alby na przykład, nie? W końcu.
Nie, znaczy to są nic, nic konkretnego oczywiście. Nie? Rozumiecie, albo jestem skupiony na sobie i na tym, co dostanę, ale to jest mentalność tego świata, moi drodzy. Przychodzę do kościoła po pobożną usługę i pragnę, żeby ta usługa została wyświadczona mi na najwyższym poziomie. Skupienie na sobie. Pobożny egoizm. Jak wiele z naszych czynności pobożnych jest skupionych na nas, a jak mało jest skupionych na Bogu i na drugim człowieku, na służbie drugiemu człowiekowi. Czy kiedy siadam w tej ławce, czy tutaj w prezbiterium, czy gdzieś na kościele, czy rozglądam się i patrzę na ludzi życzliwie, czy raczej tak, o, żeby tylko nie usiadł obok mnie? Albo żebym miał wystarczająco dużo miejsca. Na czym jestem skupiony, kiedy przychodzę do tego kościoła? Bo jeżeli przyjdę skupiony na sobie i wpatrzony w siebie, jak mówi Ewangelia, mogę wyjść nieusprawiedliwiony. Moja modlitwa może zostać niewysłuchaną. Mało tego, może warto sobie zadać pytanie. I to jest trudne pytanie. Czy są ludzie, którymi gardzę? Mam takich ludzi, którymi gardzę, których nienawidzę, o których mówię źle, których jawnie krytykuję. Najłatwiej się krytykuje tych z pierwszych stron gazet. Czy mam takich ludzi? Bo jeżeli mam, to może się okazać, że przychodzę tutaj na próżno. I może lepiej spędziłbym ten wieczór gdzieś w domu. Szkoda naszego czasu. Bo dzisiejsza Ewangelia to mocne słowo. Mocne słowo, które mówi o tym, że jeżeli mamy w sercu pogardę i skupienie na sobie, to nasza religijność i pobożność psu na budę. Bo nie o to chodzi w byciu chrześcijaninem.